Witam serdecznie. Wygrywamy trzecie spotkanie z rzędu z Pogonią 2 Siedlce 2-0. Pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu, gdzie przeważaliśmy przede wszystkim w ataku pozycyjnym. Wielki szacunek dla zawodników, ponieważ konsekwentnie dążyli do zdobycia bramki. Mieliśmy ku temu okazję, niestety nie chciało nic wpaść. Druga połowa bardziej wyrównana. Zespół z Siedlec również bardzo dobrze chciał grać w piłkę. Na szczęście nasi zmiennicy pokazali dobrą jakość i strzelamy dwie bramki pod koniec meczu. Chciałbym jeszcze podziękować kibicom za przybycie tutaj na stadion, gdzie trzeci mecz z rzędu gramy przy bardzo fajnym dopingu. Dziękujemy również za przyjazd kilku kibiców do Kozienic. Zapraszamy Was serdecznie na następne nasze spotkanie na naszym boisku z Tygrysem Huta Mińska 1 września. Liczymy na Waszą pomoc w tym dniu. Dziękuję.